Dzień dobry. Jak zwykle zaczynamy lekcję. W poprzednich odcinkach Mieszko I zostaje księciem Polski. Jeszcze wtedy nie wiemy, że został księciem Polski, ale przecież został. Wkrótce po tym przybywa do niego Dobrawa, księżniczka z Czech, i namawia go: ej, weź ty się, Mieszku, ochrzcij. Mieszko, przepraszam, się chrzci w okolicach Wielkanocy 966 i stąd mówi się, że symbolicznie ochrzcił całą Polskę, chociaż dzisiaj się dowiemy, że nie całą. Dosyć dobry to jest władca, tłucze wszystkich w okolicy, choć czasami też sam dostaje bęcki, ale do 992 roku rozwija swoje państwo i powiększa parę razy. Przekazuje władzę Bolesławowi Chrobremu w 992. W zasadzie to sobie umiera, a Bolesław sam ją przejmuje jako najstarszy syn i dziedzic, że tak powiem, nie zawsze najstarszy syn dziedziczy. Po 3 latach wypędza macochę Odę razem z swoimi przyrodnimi braćmi i rządzi już wtedy całkowicie sam. W 1000 roku zaprasza Ottona III cesarza na imprezę przy grobie świętego Wojciecha, imprezę, przepraszam bardzo, zjazd monarchów. Wtedy też dochodzi do wymiany podarunków, jest bardzo fajnie i przy okazji zakładają nam biskupstwa. W 1002 roku umiera Otton III i zaczynamy się już tylko z Niemcami kłócić. Chociaż nie zawsze. Prowadzimy wojny, które summa summarum po 16 latach w 1018 roku kończą się podpisaniem pokoju w Budziszynie. W wielkim sukcesie Polski Milsko i Łużyce należą do Bolesława Chrobrego bez żadnych dodatkowych warunków. I Bolesław sobie rządzi ostatnie 7 lat w miarę już mniej wojując, a przynajmniej o tym mało wiemy, bo nie bardzo nam kto miał o tym napisać, bo kronikarza, który by o tym pisał, wtedy już nie było.
Podobno pod koniec życia Bolesław Chrobry całkiem podobno sporych gabarytów, był jeszcze większych gabarytów i żaden koń go nie mógł unieść. Być może dlatego był mniej aktywny. W 1025 roku, wykorzystując zamieszanie w Niemczech, udaje mu się Bolesławowi koronować, a potem umiera. Widocznie to był cel jego życia, ta koronacja. Ale tutaj trzeba zaznaczyć, że patrząc na władców, którzy panowali w tym samym okresie, to możemy wyróżnić dwóch takich wybitnych. Właśnie Bolesław Chrobry w całej Europie i Bazyli II Bułgarobójca w Bizancjum, który też umarł w 1025 roku i powiększył też państwo, znaczy powiększył, w zasadzie wrócił do bardzo dużego terytorium Bizancjum, które kiedyś w czasach świetności wcześniej też było duże, ale przed samym panowaniem Bazylego aż tak dobrze nie było. Jeden i drugi władca zresztą miał dosyć podobny, że tak powiem, przebieg panowania po śmierci, czyli duże problemy, bo po wybitnym władcy trafiali się gorsi władcy i no, państwo sobie z tym nie radziło. I jeden i drugi był wielkim wojownikiem do tego. To następuje po Bolesławie Chrobrym, no oczywiście Mieszko II. Mieszko II uznawany za wykształconego już władcę, prawdopodobnie umiał czytać i pisać, co było osiągnięciem na miarę tamtych czasów. Mamy w książce gdzieś tam pokazaną taki obrazek, że Matylda, taka księżniczka niemiecka, daje mu księgę, to oznaczało, że był uczony. I on próbował kontynuować politykę Bolesława Chrobrego. Był od dawna przeznaczony do sprawowania władzy, chociaż nie był najstarszy. Najstarszy był Bezprym, ale nie cieszył się zaufaniem tatusia, chociażby dlatego, że Mieszko II był synem ukochanej żony Bolesława Chrobrego, czyli Emnildy, a Bezprym nieznanej z imienia księżniczki węgierskiej, która wkrótce po jego urodzeniu została odesłana na Węgry. I ten Bezprym prawdopodobnie też był przeznaczony do tego, żeby być mnichem, ale tego nie mamy, że tak powiem, nie wiemy tego na 100%. Są zapiski w kronikach, że książę polski podarował pewnemu pustelnikowi konia i że był u niego, no towarzyszył mu jako mnich. I być może to był właśnie Bezprym.
Okazało się, że Mieszko II jest wykształcony, ale nie ma takiej energii jak Bolesław Chrobry, chociaż też próbował najeżdżać sąsiadów, tam łupy zdobywać. Podstawą polityki i Bolesława Chrobrego, i Mieszka I było łupienie sąsiadów i stąd mieli pieniądze na utrzymanie własnego wojska. A tutaj Mieszkowi musiało się zdarzyć parę wypraw, w których się mu nie udało i pieniążków trochę zaczynało brakować, więc podstawa istnienia dochodów państwa nie była aż tak dobra. Krucha, że tak powiem, była. I około 1031 roku, po około 6 latach rządów Mieszka I, doszło do buntu. Wypędzono go z Polski i władzę przejął wspomniany Bezprym, a Mieszko uciekł na Czechy. To był niezbyt dobry kierunek ucieczki, ponieważ w Czechach pamiętano dobrze, co Bolesław Chrobry zrobił z Bolesławem Rudym z Czech, o którym wspominałem w poprzedniej relacji. Bolesław oślepił Rudego w Krakowie i ten biedny Rudy z Czech skończył marnie w lochach w Polsce. I jeden z jego następców, Udalryk się nazywał, postanowił zemścić się za to i niezbyt fajnie się obszedł z Mieszkiem II, okaleczył go okrutnie. Okazało się, że Bezprym po przejęciu władzy nie do końca się nadawał do jej sprawowania. Zaczął się mścić na organizacji kościelnej, na mnichach, na wszystkich, którzy mogliby wspierać Mieszka II, co wywołało jeden skutek. Otóż po prostu go zabito i skończyła się jego władza. Mieszko wrócił i panował do 1034 roku, od 1032, 2 lata jeszcze, gdyż też nagle nie do końca w wyjaśnionych okolicznościach zmarł. A wtedy jeszcze przy okazji okazało się, że jednak nie wszyscy się w tej Polsce ochrzcili i wystąpili poganie. No, państwo jest słabsze i można było, że tak powiem, wykorzystać ten fakt, więc wystąpienie pogańskie doszło do, to się nazywa reakcja pogańska, która pokazała, że o ile za Bolesława Chrobrego, który się cieszył wielkim poważaniem i też się go, że tak powiem, bano, wszyscy się, że tak powiem, wstrzymywali z jakimiś buntami, to tyle za Mieszka II, jak nastąpił kryzys państwa, okazało się, że jakaś elita nie do końca była chrześcijańska i zbuntowała się, niszcząc kościoły, zabijając księży.
Nie było wesoło. Teoretycznie następcą Mieszka II został Kazimierz Odnowiciel, czyli jego syn, urodzony w 1016 roku. Jego mama też była z Niemiec, nazywała się Rycheza lub Ryksa, która w 1031 roku zabrała właśnie tego Kazimierza Odnowiciela i jego siostrę do Niemiec razem z koroną i Królestwo Polskie przestało być królestwem, tylko zostało księciem. Mieszko już kończył swoją władzę jako książę. Ona do Polski już nigdy nie wróciła, za to Kazimierz wrócił, próbował przejąć władzę, rozliczyć się z tymi, którzy, że tak powiem, sprzeciwiali się jego tacie, ale musiał uciekać. Uciekł na Węgry, gdzie został na chwilę uwięziony przez króla Stefana I Wielkiego, też wybitnego władcę, który się nie za bardzo lubiał z Polakami, ale jakoś tam po pewnym czasie udało się Mieszkowi dotrzeć do Niemiec, gdzie miał znajomości, bo jego mama była z Niemiec. Po drodze w 1038 roku jeszcze Czesi stwierdzili, no dobra, w Polsce nie ma księcia, uciekł. My to w sumie mieliśmy kiedyś Śląsk, to chcielibyśmy go mieć z powrotem. Najechali nas w 1038 lub 1039. Totalnie zniszczyli Wielkopolskę, zrujnowali, kamień na kamieniu, przepraszam bardzo, nie został. Dlatego teraz nie wiemy, gdzie dokładnie jest pochowany Mieszko I i Bolesław Chrobry, bo całkowicie zniszczono świątynię. Wzięto też relikwie świętego Wojciecha, więc te relikwie, które są w Gnieźnie, prawdopodobnie są nieprawdziwe. I po reakcji pogańskiej, i po najeździe czeskim okazało się, że przez kilkadziesiąt lat w Gnieźnie katedra w ogóle nie funkcjonowała. Zostało to tak zniszczone, że dopiero około 1067-8 wraz z przywracaniem arcybiskupstwa też zaczęto tak naprawdę odnawiać tam wszystkie kościoły. Kazimierz uciekł, najechali Czesi, przyłączyli sobie Śląsk z powrotem do Czech, myśmy go utracili. Przy okazji odpadło Mazowsze, gdzie niejaki Miecław stwierdził, że sobie założy własne księstwo, skoro Polska już przestała istnieć, no bo w praktyce przestała istnieć. No ale nasi sąsiedzi, którzy w 1031 roku, właśnie o czym nie wspomniałem, bo początek upadku Mieszka II wiązał się z najazdem jednoczesnym z Niemiec i z Rusi. I z tym państwem wojował Bolesław Chrobry z sukcesami, no ale zrobił sobie wrogów, jak go już nie było, no to oni wykorzystali. A w Rusi był Jarosław Mądry, też wybitny władca, a w Niemczech był Konrad II.
Ale to już jest dygresja, zapomniałem wcześniej o tym powiedzieć, ale to warto wspomnieć, od czego się zaczęło. I ci władcy, jeden i drugi, około 1039 stwierdzili, że w Polsce jest za duży bajzel i że jednak warto byłoby tego księcia Kazimierza wrócić na tron, żeby tam narobić porządek, żeby no, od wschodu i od zachodu, jeśli patrząc na Ruś, był spokój w państwie. Więc cesarz niemiecki dał Kazimierzowi 500 wojów, rycerzy. Kazimierz wrócił i zaczął odnawiać państwo. Stąd jest potem znany Kazimierzem Odnowicielem, bo mu to państwo się udało odnowić. Kazimierz całkiem mądrze postąpił, bo ożenił się z księżniczką ruską Dobroniegą, więc zyskał sobie przyjaciela na wschodzie, co było naprawdę bardzo mądrym posunięciem. I z tego związku urodziło się dwóch synów, Bolesław Szczodry i Władysław Herman, o czym później. Kazimierz Odnowiciel zaczął już tutaj z większą energią, że tak powiem, scalać to państwo, którym przyszło mu rządzić w całość. Swoją siedzibę książęcą założył w Krakowie, ponieważ w Gnieźnie nie było za bardzo do czego wracać. Tam, jak już wspominałem, kamień na kamieniu nie został. Stąd Kraków zawdzięcza najazdowi czeskiemu to, że był stolicą Polski. W 1043 roku odzyskano Mazowsze, wypędzono tego, czy pokonano tego Miecława, a później zaczęto walczyć o Śląsk. Pierwotnie bez sukcesów, a potem z sukcesem około 1050 roku, ale trzeba było płacić Czechom pieniążki za to, że się miało Śląsk, ale on był przy Polsce. I tak mniej więcej zeszło Kazimierzowi aż do śmierci w 1058 roku. Po drodze jeszcze założył Tyniec, chociaż nie jesteśmy w 100% pewni, czy to on, czy Bolesław Szczodry, ale prawdopodobnie w latach 40. XI wieku powstał nasz klasztor w Tyńcu, jako pierwotnie miał dwie funkcje: i zamku obronnego, bo niedaleko było do granicy, i miejsca kultu benedyktyńskiego. Kazimierz Odnowiciel, jak już wspominam, umiera w 1058 roku i tu w miarę bez problemu przejmuje władzę Bolesław Śmiały. Po początkowych niepowodzeniach, bo próbował zaatakować Czechów i mu się nie udało, reszta panowania całkiem sprawnie mu poszła.
Całkiem dużo miał też szczęścia w polityce międzynarodowej, bo jego lata panowania przypadają na konflikt cesarza z papieżem. Za panowania Henryka IV ten konflikt był, czyli cesarza niemieckiego, był bardzo, bardzo ostry. O czym już mówiliśmy, był spór o inwestyturę, czyli kto jest faktycznym władcą w chrześcijańskim świecie. Pierwotnie papież udowodnił cesarzowi, że to papież jest, a potem cesarz udowodnił papieżowi, że to jednak chyba jest inaczej. Jeden i drugi na tym stracił. Jak już wspominałem, Bolesław Szczodry miał dużo szczęścia. Oprócz tego, że był całkiem wybitnym dowódcą wojskowym, to jeszcze był dosyć zręcznym dyplomatą i tutaj nawiązanie do Bolesława Chrobrego było dobre w imieniu. I raz, że udało mu się dzięki sporowi papieża z cesarzem odnowić organizację kościelną, co było ważne, bo ona wspierała władzę książęcą. Dwa, że właśnie był księciem do 1076, a potem udało mu się uzyskać koronę królewską z rąk papieża Grzegorza VII za poparcie właśnie go w sporze. Został koronowany w 1076 roku i to był szczyt, że tak powiem, pomyślności państwa piastowskiego. Ona by według mnie trwała dłużej, tylko że Bolesław Śmiały popełnił jeden błąd, który summa summarum kosztował go i koronę, i życie. Otóż zabił świętego, znaczy wtedy jeszcze nie świętego, tylko Stanisława ze Szczepanowa, biskupa krakowskiego, który Bolesław miał prawdopodobnie powody, żeby nie lubić biskupa, bo biskup wspierał opozycję przeciwko królowi. To nie jest tak do końca, jak tu Kościół uznaje, że tu biedny biskup został zabity, zamordowany na rozkaz króla. Były jakieś ku temu powody, prawdopodobnie, tak jak mówię, biskup był buntownikiem. Tylko że karanie go śmiercią nie było najmądrzejszą rzeczą. Łatwiej było go na chwilę uwięzić, czy cokolwiek zrobić, żeby można było się potem pojednać. Jednak to był dostojnik kościelny. I to stało się w 1079 roku. Na filmiku, który oglądaliście niedawno, czyli Kraków 1000 lat temu, jest pokazane, jak ten kościół, w którym święty Stanisław zmarł, mógł wyglądać.
Bolesław musiał uchodzić z kraju. Jego czyn nie zyskał sobie poklasku i uciekł na Węgry, z którymi był bardzo, bardzo zaprzyjaźniony, ale już do Polski nie wrócił. W 1081 roku, około tego roku lub rok później zmarł i istnieje legenda, że być może jest pochowany w Tyńcu wspomnianym, którego był dobrodziejem, ale nie mamy tutaj potwierdzenia. Jest to jedna z hipotez, bo nie wiemy dokładnie, gdzie on był pochowany, a w kronikach zachowało się, że być może było to jakieś opactwo. A Tyniec jest opactwem, że pierwotnie było to opactwo za granicą, a potem jego ciało sprowadzono. Następcą został Władysław Herman, który jednakowoż podzielił się na początku władzą z synem Bolesława Śmiałego, czyli Mieszkiem II, dosyć dobrze się zapowiadającym, czyli przynajmniej według zapisków, ale ten Mieszko II został otruty i władzę miał już tylko i wyłącznie Władysław Herman, który rezydował głównie w Płocku, być może z przyzwyczajenia, bo za czasów Bolesława Śmiałego był albo jego namiestnikiem na Mazowsze, które było też nie tak dawno włączone ponownie do Polski, albo był tam drugim takim księciem, bo wtedy był zwyczaj, że jeśli było dwóch braci u władzy, to jeśli nie walczyli z sobą, to jeden i drugi panował, aczkolwiek ten jeden był głównym, drugi był takim, powiedzmy, no mniej znaczącym. Ale o tym będzie na następnych zajęciach, bo 20 minut katuszy Wam wystarczy. Pojawia się parę pytań odnośnie tego, czy będziemy robić władców, których mieliście sami przedstawić. Oczywiście, że będziemy ich robić. Jeśli się nam uda szczęśliwie wrócić do szkoły, to ich będziecie przedstawiać. Szkoda byłoby marnować to, co zrobiliście, bo podejrzewam, że niektóre albo większość z tych waszych dzieł będzie ciekawych, wielkiej jakości i tak dalej. I no, chciałbym ja je zobaczyć i usłyszeć i myślę, że wasi koledzy i wasze koleżanki też by to chciały, a będzie to doskonała dla nas powtórka i pewnie ciekawsza od tego, co ja tutaj sobie tam gadam, gadam, gadam. Dzisiaj jakiś taki poważny humor mam. A, szczękość dla Mateusza. Taki zawód, no, trzeba przynudzać. Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę i do zobaczenia. Do zobaczenia, może w innej formie. Coś się kluje.